Witam w kolejnym filmiku. Przypominam, opcja pełny ekran. Przychodzę z zapachem dzisiejszego dnia, z dzienniczkiem perfumowym. I dzisiaj w użyciu mój szal cały pachnie tak naprawdę moim nowym nabytkiem perfumowym. Moim jedynym nowym nabytkiem perfumowym chyba, takim powiedzmy, w tym okresie przeprowadzkowym. No niestety. Odczepiłam się od tego pakowania, bo już po prostu mam <laughs> dosyć tego po uszy i jakimś fuksem zdążyłam jeszcze do zoo na trochę sobie pochodzić. Akurat obserwuję wielbłądy. W ogóle a propos wielbłąda Zoologist, to mnie ten zapach rozczarował, za to ja bym zaproponowała inne zapachy dla wielbłąda. Na przykład pod kątem takiej szlachetnej egzotyczności, jakichś owoców suszonych, takiej niezasłudzonej daktylowości, przepiękne, egzotyczne drewna, piaski, to na przykład Notorious Oud Durga. Co tam jeszcze chciałam powiedzieć? Więc przyjechałam, żeby się, że tak powiem, odstresować. Mam nadzieję, że jak najszybciej skończy się to pakowanie, przeprowadzkowanie, bo powiem szczerze, ja popakowałam ogrom dekantów, ogrom samplerków, próbek i tak dalej. Pełno tego wyszło pudeł. Już część flakonów, niektóre będę musiała szczególnie, że tak powiem, zabezpieczać. <laughs> Flakony szczególnej troski. A jeszcze ile tego wszystkiego, kosmetyków, palet, nie palet, pomadek, ile ubrań, książek, gier. Po prostu to jest straszne. Jestem <laughs> załamana, ale cieszę się, że w końcu to się skończy. Natomiast w tym okresie nie chciałam za bardzo odbierać nowych paczek, zajmować się tym tak dalej, tylko po prostu zająć się czymś innym. Natomiast teraz mówię, odstresowuję się od tego wszystkiego i obserwuję zabawnego wielbłąda. A może go pokażę. Tylko czy go widać? O, chyba widać. Natomiast to, co chciałam powiedzieć, to jeden nabytek, na jeden się skusiłam, już opowiadałam, jest osobny filmik, dlatego że ciężko go było zdobyć, były pewne perturbacje, natomiast generalnie tak bardzo zakochana w tym zapachu. Poznaliśmy go w wakacje, letni czas i po prostu wielokrotnie było wtedy ponawiane testowanie go i wiedziałam, że w końcu będzie flakonik. To był piękny zapach na ten okres i bardzo mi się kojarzący z tym. I w ogóle świetny zapach unisex i świetny też na męską skórę, przepiękny, szlachetny, drzewny, wyjątkowy. I zdecydowałam się, że cesarz Liviarus rumuńskiej marki Emperor, jak dobrze wymawiam, do mnie przybędzie. Już wiem, że na jeszcze jedną rzecz złamię ten okres, że tak powiem. Ale to i tak jest bardzo mało, wszystko inne po prostu trzeba przełożyć. I powiem szczerze, to na co jeszcze złamię. A w ogóle ten zapach właśnie mam w życiu. Właśnie cesarza. Cały szal tym pachnie. W ogóle ten zapach można bardzo oszczędnie aplikować, a niesamowicie mocarnie wyczuwalny, fenomenalny, zjawiskowy. To jest po prostu takie istne arcydzieło perfumowe i przepiękna perełka drzewna. Oprócz tego testy kilku zapachów, między innymi ponowne Cielito Lindo, które ukazały tym razem bardziej aspekt kosmetyczny. Dajcie znać, co u Was.